Okrąglaki w Miałkówku nie śpią. Nigdy. W dzień udają tylko martwy beton, porzuconą pamiątkę po minionej epoce. Ale gdy słońce chowa się za linią drzew, a taflę jeziora spowija mgła, one budzą się i zaczynają polowanie. W sieci znalazłem nagranie z tego miejsca, które mnie zaintrygowało do tego stopnia, że postanowiłem odwiedzić to miejsce osobiście. W tle puszczam to nagranie.
Marek, słyszysz mnie? Jestem w środku. Próg przekroczony. Odbiór.
Słyszę cię, Anka. Głośno i wyraźnie. Jak tylko wejdziesz, radio zaczyna trochę trzeszczeć. Te ściany są grube. I jak pierwsze wrażenie? Czujesz to już? Odbiór.
Co mam czuć? Poza tym, że pachnie tu dziwnie. Zgnilizna, mokry beton i coś jeszcze. Coś słodkawego. Jak stare perfumy. Jestem w głównym holu, chyba. Resztki recepcji po lewej. Wszystko rozwalone. I ta cisza jest nienaturalna. Jakby ktoś wygłuszył cały świat na zewnątrz. Odbiór.
Wiedziałem. To pierwsze, co cię uderza. Ta cisza nie jest pusta, ona jest ciężka, jakby czekała na coś. Uważaj na kroki, Anka. Podłoga jest zawalona śmieciami i szkłem. Odbiór.
Co jest z echem w tym miejscu? Każdy mój krok brzmi, jakby ktoś szedł tuż za mną. Idealnie w tym samym rytmie. To strasznie dezorientujące. Czekaj, sprawdzę coś. Niesamowite. Dźwięk wraca zewsząd naraz. Odbiór.
Nie rób tego więcej, Anka. Poważnie. Nie przyciągaj uwagi. Tam nie lubią hałasu. Odbiór.
Kogo masz na myśli, mówiąc tam? Jesteśmy tu sami. A przynajmniej taką mam nadzieję. Cholera, ale zimno się zrobiło. W jednym miejscu. Jakbym weszła do jakiejś lodowatej kieszeni powietrza. Odbiór.
Tak, też to miałem. Zimne punkty. Przesuwają się. Po prostu idź dalej. Nie zatrzymuj się w nich. Co widzisz na ścianach? Odbiór.
Graffiti. Całe ściany są pokryte. Ale w świetle latarki to jest chore. Twarze wyglądają, jakby się ruszały. Jakby ich oczy mnie śledziły. Czekaj, tu jest jeden duży mural. Dziewczynka na huśtawce. Wygląda smutno, a łańcuchy huśtawki są urwane. Dziwny temat jak na graffiti. Odbiór.
Wiem, o którym mówisz. Podobno to hołd. Krąży lokalna legenda, że w latach 80. zaginęła tu dziewczynka podczas turnusu. Nigdy jej nie odnaleziono. Niektórzy mówią, że została w tych ścianach. Uważaj przy tym muralu, Anka. Odbiór.
Marek, słyszałeś to? Z góry. Dźwięk jakby dziecko upuściło zabawkę.
Słyszałem. Brzmiało jak kulka. Nie ruszaj się. Nasłuchuj. Odbiór.
Znowu. To jest tuż nade mną, przy schodach. Marek, to nie jest wiatr. To nie jest spadający tynk. Ktoś tam jest. Ktoś tam jest na górze. Odbiór.
Anka, wyjdź stamtąd. Natychmiast. To nie jest prośba. Nie idź w stronę schodów. Odwróć się i wracaj tą samą drogą. Teraz. Odbiór.
Drzwi. Jakieś drzwi się właśnie zamknęły. Te, którymi weszłam. Przysięgam, że trzasnęły.
Niemożliwe. Tam nie ma całych drzwi, tylko futryna. Anka, uspokój się. To pewnie przeciąg.
Tu nie ma przeciągu. Mówiłam ci. Powietrze stoi w miejscu. Jestem tu zamknięta. O mój Boże, jestem tu zamknięta. Odbiór.
Anka, słuchaj mnie. Oddychaj. Musisz znaleźć inne wyjście. Sprawdź okna na parterze. Mów do mnie, nie przerywaj transmisji.
Już idę. Odwracam się. Nie, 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 nie.
Anka, co się dzieje? Co widzisz? Mów do mnie.
Ten korytarz, którym przyszłam, on jest dłuższy, jest ciemniejszy niż przed chwilą. A te graffiti... Marek, te twarze na ścianach, one płaczą. Spływają z nich czarne, namalowane łzy, których wcześniej nie było. A ta dziewczynka na huśtawce, ona już się nie huśta, stoi obok i patrzy na mnie. Odbiór.
To niemożliwe, Anka, to tylko twój umysł. Jesteś w szoku. Wyjdź stamtąd.
Nie mogę. Na końcu korytarza, w mroku tam, gdzie przed chwilą nie było nic, jest para czerwonych, namalowanych oczu. Przysięgam, Marek, wcześniej ich tam nie było. Jeden rosną. Stają się większe. Patrzą prosto na mnie. Coś idzie w moją stronę. Odbiór.
Anka, uciekaj. Znajdź inne wyjście. Rozbij okno, Anka. Anka, odbiór. Anna, odpowiedz, proszę.
Uciekaj.
Odpowiedz.
Bo to miejsce nie chce, żebyś pamiętał o wakacjach. Ono chce, żebyś został. Bez odbioru. Cisza. To pierwsze, co uderza, gdy wyłączam nagranie w słuchawkach. Ta sama ciężka, nienaturalna cisza, o której mówiła Anna. W uszach wciąż dźwięczą mi ich głosy, jej narastająca panika i bezradność Marka. A teraz tylko to, pustka. Stoję tu, gdzie oni. Oddycham tym samym stęchłym, zimnym powietrzem. Każdy krok po szkle i gruzie brzmi dokładnie tak jak w nagraniu, jakby ktoś szedł tuż za mną. Echo w tych okrągłych ścianach to kłamca, bawi się tobą, oszukuje zmysły. Sprawia, że oglądasz się za siebie, chociaż wiesz, że nikogo tam nie ma. A przynajmniej masz taką nadzieję. Szukam śladów, które zostawili, nie fizycznych, ale tych z opowieści. O, jest. Ściana z graffiti. Twarze, które zdają się obserwować. I ona, dziewczynka na huśtawce. Patrzę na nią i już nie widzę tylko farby w świetle latarki. Widzę ostrzeżenie. Widzę historię, która zatruła to miejsce. Czy to możliwe, że ściany naprawdę pamiętają? Że rozpacz i strach mogą wsiąknąć w beton tak głęboko, że zostają tu na zawsze? Nasłuchuję. Wstrzymuję oddech, czekając na dźwięk toczącej się kulki, na trzaśnięcie drzwi, których przecież nie ma. Każdy szmer wiatru w kominach wentylacyjnych brzmi jak szept. Każdy cień w rogu korytarza wydaje się poruszać. To nagranie przestało być tylko historią. Stało się instrukcją obsługi strachu w tym miejscu. Co tak naprawdę stało się z Anną? Czy to tylko sugestywna opowieść, legenda miejska stworzona przez takich jak ja? Czy może stała się kolejnym graffiti na tej ścianie? Kolejnym echem, które odpowiada, gdy jesteś tu sam? Odwracam się, patrzę w głąb korytarza, tego samego, z którego nie mogła uciec. Wydaje się dłuższy, ciemniejszy. I mam to samo, irracjonalne wrażenie, które doprowadziło ją do krzyku. Wrażenie, że nie jestem tu sam. Marek miał rację w swoim ostatnim zdaniu. To miejsce nie chce, żeby o nim opowiadać. Ono chce, żebyś został i stał się częścią opowieści.